Witajcie drodzy widzowie. Dziś postaramy się Wam pokazać jeden z ciekawszych zabytków techniki w województwie świętokrzyskim, a mówimy tutaj o wiatraku w Szwarszowicach. Jest to typowy przykład wiatraka holenderskiego, jednego z najbardziej zaawansowanych technologicznie modeli używanych w dziewiętnastym wieku. Tego rodzaju konstrukcja była rzadkością na ziemiach Polski, co czyni ten wiatrak szczególnie cennym zabytkiem techniki młynarskiej. Wiatrak ten przyciąga uwagę zarówno miłośników historii, jak i architektury przemysłowej. Zapraszamy do oglądania filmu.
Wiatrak ten został wzniesiony w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt do tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć z inicjatywy Józefa Kaczmarskiego, lokalnego gospodarza, który podjął decyzję o budowie nowego młyna po tym jak wcześniejszy drewniany koźlak uległ zniszczeniu w pożarze. Aby zapobiec podobnym tragediom w przyszłości, postanowił zrealizować projekt o trwałej kamiennej konstrukcji, co w tamtym czasie było nietypowym rozwiązaniem.
Wiatrak został zbudowany na planie koła o średnicy prawie dziewięciu metrów, a jego ściany wykonano z kamienia łączonego zaprawą wapienną. Był to dwukondygnacyjny budynek typu holenderskiego. Oznacza to, że nieruchoma podstawa wspierała ruchomą czapę. Mechanizm ten pozwalał na obracanie górnej części wiatraka wraz ze skrzydłami, dostosowując ich położenie do kierunku wiatru, co znacząco zwiększało efektywność pracy młyna. Wnętrze wyposażono w drewniane elementy mechanizmu, takie jak wały, koła młyńskie oraz odsiewacze, które w pełni oddawały funkcjonalność obiektu.
Po śmierci Józefa Kaczmarskiego w tysiąc dziewięćset jedenastym roku wiatrak przeszedł w ręce jego wnuka Stanisława, który kontynuował rodzinne tradycje młynarskie. Obiekt funkcjonował nieprzerwanie do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, pełniąc ważną rolę w lokalnej społeczności i dostarczając mąkę okolicznym mieszkańcom. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, ze względu na swoją wyjątkową wartość historyczną i technologiczną, wiatrak został wpisany do rejestru zabytków.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to teraz jest najlepszy moment, aby to zrobić. Kliknij przycisk subskrybuj, a następnie wciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Dzięki temu nie przegapisz żadnej ciekawej opowieści i zawsze będziesz na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz wracamy do filmu.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku wiatrak przeszedł pod opiekę Muzeum Wsi Kieleckiej, które od tamtej pory dba o jego zachowanie i konserwację. Dzięki wysiłkom muzeum udało się zachować oryginalne elementy mechanizmu młyńskiego, co czyni ten obiekt unikalnym na skalę regionu. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wichura uszkodziła jeden z kluczowych elementów, a mianowicie śmigła. Podjęto wówczas decyzję o ich wymianie na nowe, wykonane z drewna modrzewiowego oraz odnowieniu gontowego dachu. Renowacja pozwoliła przywrócić wiatrak do stanu zbliżonego do pierwotnego i umożliwić jego dalsze udostępnianie dla zwiedzających.
Wiatrak w Szwarszowicach położony jest przy głównej drodze Kielce-Ostrowiec Świętokrzyski, co czyni go łatwym, dostępnym miejscem dla turystów podróżujących po regionie. Otaczające go pola uprawne tworzą malowniczy krajobraz, który o każdej porze roku dodaje uroku temu wyjątkowemu zabytkowi. Obiekt stanowi nie tylko ważny element historyczny i kulturowy regionu, ale także przykład dawnych rozwiązań technicznych, które kształtowały życie mieszkańców w dziewiętnastym i dwudziestym wieku.
Obecnie Muzeum Wsi Kieleckiej planuje pełne udostępnienie wiatraka do zwiedzania, co z pewnością przyciągnie kolejnych miłośników zabytków i historii przemysłowej. To miejsce, które warto odwiedzić, aby poznać tradycję młynarstwa i poczuć klimat dawnej wsi świętokrzyskiej. Wiatrak w Szwarszowicach to nie tylko świadectwo przeszłości, ale także inspiracja do refleksji nad dziedzictwem, które warto pielęgnować i przekazywać kolejnym pokoleniom. To koniec już naszej przygody z tym wiatrakiem. Dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy.